Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy rutynę dnia. Strajley zamiata, wymiata brudy, a ja idę na górę wziąć prysznic, przebrać się, pranie włączyć. Mam jakiś problem z wodą, z ciśnieniem wody, jakaś rura duża pękła, także nie wiem, czy pralkę włączę w ogóle. Później robię dzisiaj majonez, chciałem tą lodówkę rozmrozić, taki mały zamrażalniczek jest i też ją umyć w środku, zobaczymy. Dobra, wykąpać się nie ma szans, bo woda nie leci. Na dole leci jakoś tak ledwo, ledwo z kranów, a u góry w ogóle nie leci. A do tego nie działa nam Wi-Fi, już zgłosiłem, ale nie mamy Wi-Fi, także też niewygodnie. W takim razie brudny pojadę do miasteczka załatwić zakupy. Słuchajcie, także jestem w sklepiku, kupiłem sobie takie deski. Jednak tu kupiłem, tylko <laughs> że w moim rozmiarze co ja potrzebuję mieli jedną, bo te co mam to muszę oddać Krzyśkowi, a teraz będą ludzie, to mu oddam. Mają mi przywieźć wieczorem więcej, siedem i pół dolka taka i taki spryskiwacz, żeby do pieca jak się chleb wypieka, żeby go fajnie spryskiwać, zwilżać. No i tyle. I oddałem ten obrus jeden, który nie rozpakowałem wcześniej, kupiłem taki dziadowski. No i jak dobrze kręcić YouTube, no bo się pytają, kiedy kupiłeś, dokładnie chcieli znać czas. No miałem też w płatnościach, ale, ale pokazałem im na YouTubie, że tu byłem, pokazałem im później, co jest nie tak. I okej, dobra, mamy to, co mamy. Kupiłem taką deskę, ale za duża jest, za ciężka po pierwsze, za gruba, za wielka, do mycia, niewygodna do noszenia i tak dalej. I tutaj takie klamerki ciężkie trzeba kupić, poprzywieszać i będzie spokój. Bo nie mają takich fajnych, ładnych, wiecie, obciążników. Dobra, to ja jadę powymieniać Strelię. Była na zakupach u hurtownika. Nie, była kupić sobie ten Five Star Chicken. Mamy takie dobre rzeczy, a ona kupuje Five Star Chicken. Naprawdę, to nie chodzi tutaj, że tu kupione czy gdziekolwiek podłe jedzenie, nie? Tylko jakie to może być jedzenie, jeżeli to pewnie kosztowało dolara, czy półtorej, czy dwa. A później mówią, młody był, nie palił, sportowiec i nie wiadomo skąd ten rak. A machaj pali, pije, je tłusto, boczki i serce jak dzwon. O, idę pomóc sąsiadowi może. I niezbędnie się przydałem i tak nie wiem, czy damy radę to na górę wciągnąć. Takim małym tam to się będzie gięło. Może. Oni za niscy trochę są. To, to w ogóle nie. Dobra technologia już nam trochę weszło. Kierownik tam. Ten nam przeszkadza tutaj, baner trochę.
O. Ja mu tu muszę trzymać, bo mu się to zgięło, załamało. Taką klatkę tworzy do przedszkola, żeby od góry, od dołu, od boków nikt nie wlazł. Tam też zwierzaki i w ogóle nic. No oni muszą sobie już tam poradzić. Dobrze, że sąsiad tutaj aktywność robi. Będą się ludzie zjeżdżać. Do tego otworzył te kurczaki. Tam Chińczycy grilla otworzyli kawałek dalej. Tutaj mamy przychodnię, akurat dzisiaj zamknięta, ale jest przychodnia i apteka. Coś by się jeszcze otworzyło i by było taki większy ruch, nie? Na ulicy, ale już jest coraz lepiej. Ja jadę tam wymienić te deski. Miałem wziąć psa, ale nie biorę. Później najwyżej go wezmę nad morze się wykąpać. Podjechałem do sklepu, mamy klamerki. Klamerki są takie i może jeszcze jakieś obciążenia do nich dokupię. Słuchajcie, no rzeczy kupione. Wcześniej dałem dziewięć dolków, bo coś oddałem. Teraz oddałem, ale dokupiłem innych, jakieś tam, kurde, wiecie, gąbki, śrubokręty, dziewięć dolków. Na razie dzień nie idzie najgorzej. Jedziemy do bazy, a po drodze żarcie dla psa, trzeba kupić jakieś mięcho. Jestem w sklepiku moim, a kupimy psu żarcia, bo mam dwa i pół dolara, tutaj to za dwa i pół dolara mięcho. Rybki. Ole, to tu mamy ryby w lodzie, można kupić. Niestety dla Leili po odważeniu pani troszeczkę odcięła, ale kawałek. Tyle mamy. Co? Aha, mięcho. Była sąsiadka i dała dobrą zupę do swojego. Dobra zupa. A u nas są fachowcy od wody teraz. Wiatr ustał, już tak obrusy nie latają, ale i tak tam przypiąłem tych spinek, tych do prania te, wiecie, klamerki. O. Miałem dużą spinę z internetowcami przed chwilą. No bo tak, piszę im rano, że nie mam internetu, jest odpowiedź ok. No później sobie dzwoni, a oni mówią, do wieczorem powinniśmy naprawić, bo kabel się przerwał. A to takie okej, no to... A co znaczy okej? To jak ja bym komuś dał pizzę bez sera, ktoś by mi powiedział, nie ma sera na pizzę, a ktoś mówi okej, nie? Więc musieliśmy zrobić akcję. I o, monterzy. Kobieta też jest monterem. I słuchajcie, nie ma wody, nie ma internetu, nie będzie niczego. Dobra, słuchajcie, to i ja trochę przy świni popracuję. O, przekręciłem.
Pytam się po sąsiada, się pytamy, bo Sreje mówi, od, od piwa brzuch rośnie. Ja mówię, zobacz, jaki on chudy, nie? A on tam z trzy browary na godzinę wypija, nie? On mówi, że od tego ciepła. Dlatego on zawsze, zawsze, no teraz akurat nie, ale bardzo często w masce, żeby tych pyłów, tego, tego dymu tutaj nie wdychać. Piekło dosłownie, gorąco. A do mnie gościu i mówi, że mam kum-kum do sprzedania. A what's this? Sreje, you buy one? How much? Expensive?
No. No.
Ja kum-kum nie kupuję, nie? Idę do sąsiada. Jägermeister, dobra na żołądek, zdrowie, serce. Mieszanka czterdziestu ziół. Co się, wiedźmo, patrzysz tak? A sąsiad akurat na górę skoczył, zaraz przyjedzie. A sąsiadka, widzicie, jak zmywa? Bo nie ma wody, nie mamy. Jakieś małe ciśnienie gdzieś tu z węży na dole leci. Aha, z informacji przekazanych mi przez wiedźmę, a ona zdobyła te informacje u sąsiadki, która z Chińczykami współpracuje, że Chińczycy wyjechali, bo jest taka ogólna obława, że tak powiem, policyjna akcja, sprawdzanie dokumentów, sprawdzanie działalności nielegalnej i jak się tylko wszystko uspokoi, wszyscy mają wrócić, bo się porozjeżdżali, czy to do stolicy Phnom Penh, czy do innych miast, Kampot. Nawet Marcin mówi, w Koh Kongu się dużo Chińczyków nagle pojawiło, także gdzieś się rozproszyli, a jak się tylko sytuacja uspokoi, to ponoć wrócą. Zobaczymy, czy wrócą wszyscy, bo zawsze z takich wojaży część zobaczy nowe miejsca, może zostanie, a może ich jeszcze więcej się zjedzie. Zobaczymy, czas pokaże. W każdym bądź razie wszyscy, co mają coś na sumieniu, to wyjechali i pewnie jeszcze część taka przy nich, co była. No a ci, co zostali, to pewnie są super czyści jak łzy, więc no teraz wiadomo, kto jest kto, nie? Ale żeby była jasność, dla mnie to nie ma znaczenia, nie? Bo to, to przecież nie, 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 dla mnie czy ci, czy tamci, to w moją stronę wszystko okej. A może nawet powiem więcej, ci, co pouciekali, pewnie bardziej przebojowi. Internetu jak nie było, tak nie ma. Ja idę robić deski, czyli po prostu je impregnować olejem. Aha, i miałem zrobić majonez, więc będę robił majonez. Wpierw robię majonez. Do rozpoczęcia majonezu mamy tak, wbite jedno żółtko, olej, trochę musztardy, trochę soli, trochę pieprzu, tylko mi tak w grubych oczkach mieliło, więc dodam jeszcze takiego zwykłego, bez cukru, bo ja nie używam cukru. I to zaczynamy blendować i zobaczycie, jaki fajny majonez z tego wyjdzie. A jak nie wyjdzie, to zrobimy sos czosnkowy, przerobimy. Taki mikser mamy Kenwooda, może być. Podnosimy to co jakiś czas do góry, mieszamy na niskich obrotach. Zobaczcie.
Gówno. Dobra. Nie wyszło mi w pierwszym podejściu, robię drugie podejście. Bardzo mało oleju, żółtko, trochę musztardy, bez innych przypraw. To zobaczymy, co z tego wyjdzie. Coś wyjdzie. Damy radę. Powiem szczerze, to robiłem po swojemu. Niby te same składniki, ale dodawałem jak chciałem. A ten majonez zrobiłem zgodnie ze sztuką, tak jak pisali. Ja mówię, co mi tu będą pisać, co oni tam wiedzą lepiej. Zobaczcie na to, nie? To jest z tych samych składników użyte. Ten sam olej, te same jajka. Zobaczcie. Dobra. To jest majonez. Jeszcze w procesie. Słuchajcie, teraz używam tamtego, zobaczcie, majonezu, żeby go robić z tym powolutku. I zobaczcie, jak wychodzi. To jest majonez. No i powiem wam, że teraz to wychodzi majonez. Zobaczcie, to się nie ruszy w ogóle, nie? Zobaczcie, jaka struktura jest na łyżce. To, to jest majonez. Majonez gotowy. Taka konsystencja. Do tego dorzucimy czosnku i wymieszamy takiego posiekanego, będzie czosnkowy. Kolejne przejęzyczenie językowe a propos, a propos Wi-Fi. Ostatnio pamiętacie, jak mnie tutaj dziewczyna, ktoś wziął e, czerwone wino, red wine i się ktoś, dziewczyna siedziała obok, pyta, a do you have Wi-Fi? A ja mówię, yes, do you want one glass? Do you want? Coś one glass? Even, chyba tak nawet powiedziałem. Yes, please. I dałem białe wino, white wine, a później się okazało, że ona chciała Wi-Fi. Tak teraz napisałem, bo nie mam internetu, do szefowej tego baru, tego co u nas jest na dzielnicy, mówię, do you have... I mi słownik podrzucił. Chciałem napisać Wi-Fi, a napisałem wife, nie? For me, tam for use, nie? Ona się pyta, z żony szukasz? A ja mówię, nie no, Wi-Fi, not wife. Miałem jechać, kurde, uploadować film, a niestety mam, niestety, no stety mam klienta, więc będziemy... Przyjechał tata z córką i prosi, żeby Streje zrobiła fryzurę, mówi, bo mówi, ja tata nie potrafię, a mama zobaczy, że taka roztrzepana. Zobaczcie, no zdrowie, pierwsza klientka. <laughs> Ale klientka ma to gdzieś, widzę, ogląda bajki. Tata siedzi. Dobra, oni jadą, a z racji, że ja nie mam interneta, to też jadę do baru i on mówi, że też może przyjedzie, jak tam mówi, żona przyjedzie i weźmie dziecko, nie?
Już mi dziewczyny z baru odpisały, że mają tam wifi, to jedziemy. Aha, ona coś dostała to tej dziewczynki, kurde, i zajada. Nie, to od Srejle dostała, albo ukradła Srejle. Ryba. Srejle przygotowała mi laptopa i kabla. Wi-Fi mi się skończył. Znaczy nie mam, bo odcięli cham, chamy. No i w reklamówce sobie maka wiozę z przystawką, żeby mógł zgrywać coś tam. No piesku, gdzie jesteś? Jak cię nie ma, jak usłyszysz rozrusznik, to pewnie przybiegniesz, a jak nie przybiegniesz, to to po tym, jak wystarczy dam, no jak to się mówi, sygnał. To znaczy rozrusznik. No, po samym rozruszniku już jest pies. No, to jedziemy, co? Do baru. Chodź. Nie szczekaj na ludzi. Pilnuj tu maka, nie zepsuj. Makutry. Pojechaliśmy do baru. Lejla się cieszy, bo to nowa akcja, nie? Na ulicy. Tam też prosiaka robią takiego. Zaraz wam pokażę. Lejla, chodź tu, bo cię zrobią na grillu. O, ziomek z córką przyjechał. Lejla, wracamy. Tutaj też robią takie świniaki, prosiaki. No. I co? Lejla, chodź. Stanąłem, żeby nagrać wam to wideo. Zaraz się Lejla wychyliła. Chodź. Żeby wam trochę street foodu nagrać. O, już jest Lejla u mnie. To już jest bezpieczna. Tutaj rybki z grilla i też kurczaki. Dobra, ja wróciłem do bazy. I co? I coś trzeba zjeść. Sobie przepakowuję ogórki, bo będzie robić nowe. Oczywiście wleję tam wodę, tą z ogórków. I robię tak zwane kanapki zajebiste. Czyli mam szynkę wędzoną, mam ser i mam inne podkłady. No i dobra, mamy ogórki pokonfekcjonowane. Zaraz wjedzie do nich ta woda i będziemy ten... Ja to nazywam half burgery, czyli takie kanapeczki, trochę sosu do pizzy, trochę sera, trochę innych rzeczy. No to ja sobie takie dwa half burgery przygotowałem na szynce i zaraz je opierdzielę.